Przedstawimy Wam jeden z naszych ostatnich projektów wdrożeniowych. Wdrożenie enova365 modułu Kadry Płace w firmie Codognotto Spółka z o.o. Grupa Codognotto rozwinęła się z rodzinnego włoskiego dostawcy transportowego do globalnego zaopatrzeniowca wiodących firm na całym świecie. To międzynarodowa grupa zajmująca się zintegrowaną logistyką, w tym transportem drogowym, lotniczym i morskim. Polska grupa zarządza blisko 2000 flotą pojazdów i oferuje transport na skalę europejską i światową.
Przed rozpoczęciem współpracy nasz klient borykał się z wieloma problemami. Ręczne wprowadzanie danych do systemu, wyliczanie danych potrzebnych do naliczania płac poza systemem kadrowo-płacowym, brak automatyzacji naliczania list płac oraz wprowadzania danych kadrowych, brak raportowania oraz brak wszelkich wymaganych wydruków z systemu. Po przeprowadzonej analizie i zebraniu wszelkich niezbędnych informacji zaproponowaliśmy wdrożenie enova365, modułu kadry płacy w wersji platynowej wraz z pulpitami pracowniczymi oraz pakietem mobilności. W ramach projektu wdrożyliśmy automatyzację naliczania listy płac poprzez import danych z programu 4Trans, diety wyrównania oraz sanitariaty dzięki dodatkowi czas pracy, import oczekiwanej kwoty netto do wypłaty uwzględniającej zaczytane dane.
System w olbrzymim stopniu przyczynił się do przyspieszenia i uproszczenia skomplikowanej procedury naliczania wynagrodzeń dla kierowców wynikającej z pakietu mobilności. I to było dla nas kluczowe.
Wdrożenie bankowości elektronicznej umożliwiło automatyzację przesyłania przelewów do banku bez konieczności generowania plików oraz zwiększyło bezpieczeństwo ingerencji w pliku przed wysłaniem go do banku.
Dzięki temu rozwiązaniu naniesienie przelewów z wynagrodzeniami dla wszystkich pracowników to w chwili obecnej kwestia jednego kliknięcia.
Umożliwiliśmy automatyczny eksport list płac do programu księgowego Navision.
Znacząco skróciło to cały proces księgowania listy płac.
Wdrożenie pulpitów pracownika i kierownika umożliwiło elektroniczny obieg wniosków oraz publikację pasków wypłat oraz deklaracji PIT oraz RMUA w systemie. Umożliwiło również dostęp dla pracowników do swoich kluczowych danych, w tym ilości wykorzystanego urlopu oraz pozostałych limitów.
Dzięki wdrożeniu udało nam się całkowicie wyeliminować zbędny obieg dokumentów. Wnioski typu urlopowe lub o pracę zdalną są aktualnie obsługiwane całkowicie elektronicznie. Ponadto pracownicy zyskali dostęp do swoich danych, gdzie na bieżąco mogą sprawdzać swoje aktualne limity oraz ostatnie wynagrodzenia. Znacząco obniżyło to liczbę zapytań do kadr. Z kolei kierownicy mają wgląd w kalendarze swoich zespołów, co ułatwia planowanie pracy oraz nieobecności. Ogromnym atutem jest możliwość pracy zdalnej, co wcześniej nie było możliwe.
A teraz w znacznym stopniu zwiększa elastyczność naszej organizacji. Chciałbym podkreślić profesjonalizm firmy Mar-Kom, która u nas odpowiadała za wdrożenie. Pomimo naszych często wygórowanych oczekiwań i próśb o dostosowanie programu, zawsze znajdowała odpowiednie rozwiązania odpowiadające naszym potrzebom. Dzięki czemu system został całkowicie dopasowany do naszych potrzeb i naszej specyfikacji.